Gwiazdo śliczna, wspaniała, Piaseczeńska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie.
Które pięknie są przebrani w stroje kociewskie. Zapraszamy tu pod scenę. Witamy Błękitną Wstęgę z Gniewa. Bardzo serdecznie. Do hymnu!
Za tą tradycję, którą na Kociewiu, na Kaszubach Państwo utrzymujecie przy wsparciu władz, ale tak przede wszystkim z własnym samozaparciem i realizowaniem tego bardzo serdecznie dziękuję.
Ogromne podziękowania należą się dzisiaj, może nie tyle mnie, ale tym wszystkim nauczycielom, opiekunom, dyrektorom szkół, nauczycielom, wszystkim wychowawcom. To właśnie na ich ręcach, na ich pracy spoczywa ten trud, który dziś właśnie widzimy.
No, wpada do ucho i to jest moje, właśnie moje, z czym wyrosłam. No, mowa, którą posługiwali się moi dziadkowie, moje ciocie, moi znajomi.
Pani Katarzyny Dudek zaprezentuje swój program na dzisiejszym festiwalu.
Podtrzymywanie tradycji regionu to inwestycja w naszą przyszłość, w nasze dzieci. Uczymy przez to dzieci zabawy, kultury, współzawodnictwa.
Już tu nasi akustycy ustawiali mikrofony, żeby nagłośnić.
Pierw na początku zacząłem, jak byłem przyjęty, miałem małe klawisze, zacząłem na klawiszach, moją pasję, ale pianino już mi się znudziło i przeszłem na akordeon.